Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Leon i witam Was w pierwszym odcinku. Zagrajmy sobie w Euro Truck Simulator 2, tak jest. Tworzymy sobie nowy profil, czyli może jakąś taką fajną nazwę, jak może Zbychu. To jest fajne. Zbychu. Dobra. Może Zbychu. Teraz wybierzemy sobie zdjęcie, takie na przykład Zbychu. Bierzemy sobie. Boże, ten śmieszny. Ciężarówkę. To jest bardzo ładna. To jest ładna. I jak ona się nazywa? Man? Tak, Man. I może logo firmy będzie takie, ok. I nasza firma będzie się nazywać, kochani, Zbychu Trans. Zbychu Trans. Trans. Dobra. I utworzymy. Na kierownicy ja gram, czyli kierownica i dajemy prosty automat. Dajemy sobie dalej. Dajemy sobie wyłącz kreator. Dobra. Wybierz miasto, w którym chcesz rozpocząć grę. Dajemy sobie może najbliżej Kóz. Kozy są koło Bielska, przypominam. Jest Wrocław. Wrocław. Potwierdź wybór. Czy na pewno chcesz przejść samouczek? Nie, bo ja już wiem, jak to się gra. I zobaczymy. Gram na kierownicy, ziomeczki. Kochane moje. Więc no, przepraszam, jeśli będzie słychać. Witaj w grze Euro Truck Simulator 2. Witam, witam. W końcu masz okazję sprawdzić się w wymarzonej pracy, prowadzeniu ciężarówki. No ja wiem, czy to taka wymarzona praca, ale okej. Twoja firma przewozowa jest gotowa do akcji, ale niestety nie masz pieniędzy na zakup ciężarówki. Na razie musisz pracować dla innych firm jako najemny kierowca. No niestety, twoim zdaniem jest bezpiecznie dostarczenie ładunku o nazwie Groszek <laughs> do doku firmy Eurogodis w mieście Wrocław. Twój pracodawca zapewni ci pojazd i pokryje wszystkie koszty. Nie zawiedź go i dojedź na czas. Spoko koko. I tutaj mamy ciężarówkę. Odpalamy i jedziemy.
Ale czemu? Zastanawiam się, czemu nie działa. To jest dziwne. Coś się ścięło? Jeszcze raz. Opcje. Sterowanie. Teraz tak. Kierownica. Kierownica. Automat. To jest ok. To jest też ok. To też jest ok. No. Konfiguracja sterowania. Kontrolery. Jeszcze raz dam. Kierownica. Chwileczkę. Prosty automat. Dalej. Wyłącz. Ok. Myślę, że teraz będzie działać. No jak nie, to ja nie wiem, co sobie... No dalej nie działa. Ale to jest dziwne. To działa, to mogę się poruszać. Tu normalnie też. Wszystko jest ok, lustereczka. Tu też. Ja nie wiem, co się dzieje. No pojęcia nie mam. No dobra. To utworzymy sobie jeszcze, przepraszam was za to, ziomeczki, jeszcze jeden profil. No to ten sobie usuniemy. Tak, utwórz nowy, Zbychu. Zbychu. A może Zbychu to pechowa nazwa? Damy sobie tego grubasa. Czki moje kochane. To był grubas. To jest ładne. To Zbychu Trans. Zbychu Trans. Ok. Utworzymy sobie. Jeszcze raz kontrolery, kierownica, prosty automat, no i chyba wszystko. Co? No tak. No dobra, wyłącz. I tutaj Wrocław, potwierdź wybór. Nie chcę przejść samouczka, bo ja wiem. Because I'm happy. Przepraszam, ziomeczki, że na kamerze, to znaczy na tablecie to nagrywam, no, na takiej kamerze. Wszystko wiemy. Na kamerze... Co jest znowu? A może to jakaś pechowa ciężarówka? Albo ja mam, nie wiem, durną grę jakąś. Co to jest w ogóle?
To jest dziwne. A, chwilę, przepraszam was, ziomeczki. Wyjdę z tego. Wiem, dużo ikon, ale pewnie macie więcej. Ja nie jestem takim jakimś maniakiem. Działa głos! Superowo, ziomeczki. Nie. Jedziemy dalej. Ziomeczki moje kochane. Utworzymy nowy. No to teraz Stachu może. Stachu. Stachu. Tego. A teraz tak bezsensownie wybieram. Potem będziemy poprawiać. Stachu Trans. Stachu Trans. Trans, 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 trans. Stachu Trans. Ok, otworzymy. Kontrolery, kierownica, prosty automat. I teraz jeszcze raz sprawdzam. Wyśrodkowanie. Tak. Myślę, że jest dobrze. Sprawdzimy. A może teraz w mieście innym, może Poznań. O. Nie chcę przejść samouczka. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej filmików. Jeśli mi wiadomo, to na pewno można wgrać mody. Dobrze, dobrze, to wiemy wszystko. O, i teraz działa. Dobra, ziomki. Dobra, ziomki, ziomki. Dam troszeczkę głośniej głos. Słychać, mam nadzieję. Światło sobie włączymy i jedziemy. I zobaczymy, co zaraz wieziemy. Zaraz zobaczymy. F6. Jedzenie w paczkach. Spoko. O, nie ma daleko. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okej. Ale ładny silniczek brzmi. Ładnie, nie powiem. Dajemy sobie kierunkowskaz, ponieważ jesteśmy prawidłowymi kierowcami. Mam przynajmniej taką nadzieję. Wszystko super pięknie, mam zielone, jedziemy. O kurczę, ziomek, jak nie wyjeżdżaj mi tak. Dobra, i tutaj już?
Dobra. Aby zaparkować automatycznie w zamian za utratę bonusowych punktów, naciśnij Enter. Ja sobie tylko tak stanę. O tak. Zgaszę silniczek. Dobra. Hamulec ręczny. I gotowe. Zobacz. Doskonale. Pieniądze. 363 euro. Wow, ale dużo już. Spoko. Ja, ziomeczki, będę kończył już ten odcinek powoli. No już trwa 10. O, co tu mamy? Oto centrala twojej firmy. To podstawowy garaż, może to niezbyt wiele, ale w końcu od czegoś trzeba zacząć. Racja. Niestety nie masz jeszcze czego tu zaparkować, więc nie widać żadnych ciężarówek. Po zarobieniu wystarczającej ilości pieniędzy i zakupieniu ciężarówki będziesz mieć możliwość swobodnego poruszania się po świecie i prowadzenia firmy na własną rękę. Powodzenia. Spoko. No, ziomeczki, ja będę się z wami żegnał. Myślę, że wam się filmik podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja się będę z wami żegnał. Na razie, cześć.